Kurde, na co ja się zgodziłem? A, to już się nagrywa, dobra. No, siemanko widzowie, ja dziś nagrywam z głosem. Kurde, co ja zapomniałem? No, jaki ja pomysł wpadłem, A dziś gramy w obby deskorolkowe, no i to jest na czas, więc... Dobra. No kurde! <clears throat> Dobra, jest. Dobra, mam checkpointa. Już mam checkpointa, cyk. Dobre. Dobrze mi idzie. Nawet. Sorry, że tak dziwnie się ten... No po prostu się trochę stresuję, bo to mój pierwszy raz, kiedy pokazuję głos na YouTubie. Mam nadzieję, że nie będziecie hejtować, chociaż... No nie wiem. Kurde. Dobra, jedziemy przez te noże dziwne. Cyk. Dobra, idziemy przez te tunele. No ja, co jest? I co jest? Kurde. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że niedługo będę robił Q&A. No i właśnie chciałbym, żebyście napisali w komentarzach pytania do mnie. Dobra, lecimy znowu przez te tunele. Ja nie wierzę, że ja się zgodziłem na pokazanie głosu. To w sumie miałem na 1000 subskrypcji pokazać. Ja już dawno mam po 1000. Właśnie, widzowie, wbijamy 2000 subów. Macie czas do końca. Nie no, może nie końca, ale gdzieś tak na środek wakacji. Właśnie akurat to się zresetowało tak jakby. Czy nie zresetowało, tylko No zresetowało się. No. Lecimy przez te jakieś arbuzy. Jakieś melony wata. Nie wiem. Ech. A jeszcze chciałem was poinformować. No, że ogólnie właśnie, że będzie Q&A, ale ja nie mam właśnie pomysłu na filmy, jakie mam dla was nagrywać, bo już praktycznie wszystko na tym kanale nagrywałem. Wiecie, ja dołączyłem od początku tego roku właśnie, bo ja chcę być takim jednym z twórców, znaczy twórców, nie twórców, tylko, przepraszam, kanałów, które nagrywają Roblox właśnie typu jak Firo, Tercio, jakieś inne pierdoły. Remcio na przykład. Prono to gracze. Właśnie ja taki kanał właśnie chcę zrobić. Ja bardzo bym chciał wbić te 2000, bo nie wiem, czemu ostatnio mi się tak kanał wybił, ale właśnie się wybił. No i <clears throat> miałem, szybko dobijałem te 1000 coś subów, ale właśnie na 1700 się zatrzymało, no i właśnie taka paranoja jest. O, chciałem wam jeszcze was poinformować jeszcze. Czekajcie, co ja miałem? Chciałem was poinformować, że jak napiszecie komentarz pod moim filmem, to być może on będzie właśnie na filmie. Możecie napisać, <clears throat> jak napiszecie właśnie <clears throat> pozdrów mnie na filmie, to ten komentarz się wyświetli i pozdrowię. Dobra, bo już jestem praktycznie u końca. Znaczy przy końcu, przy mecie. Lecimy. Dobra, jesteśmy na ostatnim poziomie. Dobra. I wygraliśmy. Ja się z wami żegnam i do następnego filmu. Cześć!